Halo, witam. Dzień dobry, panie dorosły. Uroczą pogodę dziś mamy, czyż? No i te ceny benzyny, dokładnie to już szaleństwo. Nieważne. Proszę bilety na ten bardzo poważny film Szalet Śmierci trzy. Jeden normalny i cztery e, dla dzieci. <laughs> E, mam tak dużo pociech.
Udało się, ruszamy!
Koniec?
Bardzo się cieszę, że Szalet był w stanie odbić swoją żonę z rąk złego terrorysty.
Nie zobaczylibyśmy tego, gdybym nie był dorosły.
Może bycie dorosłym nie jest takie złe?
Ciekawe, co jeszcze możemy zmalować, mając po swej stronie dorosłego.
Filmowy.
Dziś wybieram ja! Film wybieram ja! Powtarzam się ja, ale humor mam! Puszczę to, co chcę, bo wybieram ja!
Dziś,
Dziś wybieram ja! Dziś wybieram ja! Dziś ja!
wybieram Ja!
Co? Hej, co jest? Ja dzisiaj wybieram film.
Nie sądzę!
Nie, panowie, ja wybieram.
Nieprawda!
Wszyscy jesteście w błędzie. Od trzech pełnych tygodni nie decydowałam, co będzie się ruszać na ekranie, a powiem wam, że obraz, który wybrałam, rozłoży was na łopatki. A cóż to będzie? Przekoszmarny Cyrk trzy! Przezabawna historia klauna mutanta, który nie bardzo może cokolwiek upolować, ponieważ jego posiłki dają nogę. <laughs>
Nie ma mowy! Ja tam chcę jakąś akcję! Lasery, wybuchy! Coś w stylu bombowi hakerzy.
Bu, obejrzyjmy Puk Puk jesteś winny. Detektywistyczny film noir z zaskakującą fabułą. Spoiler, winny jest detektyw.
E, halo, a westerny? Taniec siodeł! O tych, co egzekwują prawo na bezkresach bezprawia. Cudowne strzelaniny! Piu, piu! Romansidło na prerii!
Co za nudy i bezsensy! Dzisiaj oglądamy mój film i nie macie nic do gadania.
Sam nie wiesz, co to za film.
Ale uwielbiam niespodzianki! A, a, a!
Tytani, dość! Zawsze to samo. Nie rozumiecie? Nieważne, czy kung fu, czy strzelanka, czy coś tam. Ważne, żeby spędzić ten wieczór razem.
No właśnie, Robin ma rację. Odkładam telewizorek, uspokoimy się i pogadamy spokojnie.
A, i coś ty narobił.
E, e, bez paniki, nie panikować! Przestańcie już panikować!
A, popsułeś wieczór filmowy!
Sprawy. Wypożyczalnia samochodów. Prawo jazdy. Pożyczony. Salon tatuażu. Potrzebna zgoda dorosłego.
Nowa misja. Odnaleźć drugi telewizor. Tytani, do piwnicy!
Ojejku, strasznie tu ciemno.
W rzeczy samej. Ciemno i pusto i ciarki wędrują po grzbietach.
Telewizor musi się kryć za drzwiami. Otwieramy!
Hej, to moja mięsna skrytka. Zawsze zwarty i gotowy na grilla. Patrzcie, hot dogi!
O, aha.
Może za następnymi drzwiami będzie telewizor.
A, włączcie światło, włączcie światło! A, wyłączcie światło, wyłączcie światło!
A czyje to takie śmieszne maleństwa?
Moje? Mam słabość do potwornych laleczek.
Pomińmy to milczeniem i chodźmy.
Zostały ostatnie drzwi.
Mamy go! Co? Dlaczego? Błagam!
Spokojnie, lata temu uwięziłam tu tego gościa. Cześć, Ted.
Czołem, Raven.
A więc dzisiaj chciałbym zaproponować przygodę, jakiej jeszcze nie było. Coś wielkiego! Coś, czego jeszcze nigdy wspólnie nie doświadczyliśmy!
To chodźcie, przywiążemy do wieży balony i polecimy w te wszystkie cudne miejsca, które chciałem zwiedzić z żonką, ale odeszła.
A ja proponuję podjąć próbę ucieczki z przezimnej epoki lodu i poobserwować zabawnego stwora z żołędziem.
Albo chodźcie, znajdziemy tę słynną magiczną lampę. Gdybym znalazł lampę, to księżniczka może by zwróciła na mnie uwagę.
Chwila, moment, trochę was poniosło, ale tytani kochani, wstrzymajcie oddech i trzymajcie się kanap, bo uwaga, uwaga, zapraszam was do... Bom, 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 ta, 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 ta! Do kina! Razem tam sobie pojedziemy. Razem kupimy bilety. Usiądziemy wszyscy obok siebie. Między nami miejsce wolne, żebyś nie czuła się niezręcznie.
Hej, tu nie chodzi o razem i drużynę. Po prostu nie chcesz iść sam do kina, prawda?
Czyli przyjemne z pożytecznym. To co, na co mielibyście ochotę? Jestem za maluchy kontra psy.
Tą raczej marną kreskówką, która leci non-stop w T V?
Czy ty oczekujesz, że dobrowolnie opuszczę dom i wydam swoje własne pieniądze, żeby obejrzeć na cudzej kanapie coś, co mogę obejrzeć na swojej, która jest tu?
Kiedy kino to super sprawa, w domu kina sobie nie zrobimy. Powiedzcie, lubicie efekty specjalne? Tak! A kompletnie niewiarygodne wyczyny i numery? Tak! Czy macie fioła na punkcie ekspozycji?
Tak! E, ale...
Ekspo co?
Nie bardzo wiem, co to znaczy.
Dlaczego w telewizorze pada śnieg? A sio śniegu?
Pewnie źle podłączyliśmy. Babunia! Przepotworna ilość kabli! Coś jak spaghetti z wątróbką, którego w życiu nie tykasz.
Tytani, nowa misja! Musimy naprawić telewizor, bo inaczej z wieczoru filmowego nici i nigdy już nie będzie telewizji.
Zostawcie to mnie, ale jeśli ma się udać, potrzebne mi będą gadżety. Kwantowy analizator kolorów, protonowy harpunohak na kablu i moja małpka. Idź, moja małpko, idź! Bestia, czy mnie słyszysz? Leć na dół, aż dotrzesz do pomocniczego gniazda wideo.
Ja! Eee, brachu, nie dam rady, nie mam kwalifikacji!
Weź się w garść, żołnierzu! Wieczór filmowy jest w twoich rękach! Musisz przeciąć czerwony przewód! O nie, nie ten czerwony!
Ha, ciekawe, co się odłączyło.
Alarm! Odcięto zasilanie. Wszystkie cele otwarte.
No świetnie, doszło do przekroczenia rozdzielczości ekranu. Jeśli nie przetniesz właściwego kabla w dziesięć sekund, telewizor wybuchnie!
A, co? Ale który mam wybrać?
Bestio, musisz podjąć męską decyzję, bo nie będzie filmu!
Dobra!
Bestia dał radę.
Hej, hej! Hej, udało się! Czy to znaczy, że oglądamy mój film? Proszę, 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 fajowy jest!
Ekspozycja to podstawowe informacje potrzebne widzowi, żeby w ogóle zrozumiał historię.
Coś mało porywające.
Słucham? Ekspozycja jest najważniejsza!
A gdzie tam? To nawet dziecko wie, że w filmie to przecież najważniejsze są wybuchy!
Bo w tym twoim filmie będą wybuchy, prawda?
Prawda.
Kino!
No to mamy to, kochani! Młodzi Tytani idą sobie dzisiaj do kina!
Ej, no masz! Patrzcie, zapomnieliśmy skoczyć po coś do picia.
Zero problemu! Piciu z kruszonym lodem X X L dla przyjaciela.
Ale ekstra! O ludzie, muszę do łazienki!
A mnie marzy się gorący hot dog.
Wedle życzenia. I nie zapominamy o musztardzie.
Musztarda jest najwspanialsza!
A dla mnie kulki!
Lecą kulki!
Dzięki!
No nie mogę się już doczekać.
A ty wiesz, że ja też? Zdradzę wam, że filmy chyba zawsze były mi jakoś wyjątkowo bliskie. Kiedy byłem małym brzdącem, wymykałem się z domu do kina i zatracałem się w tej magicznej...
Dlaczego teraz mówisz i nam przeszkadzasz?
To była ta, ta, taka moja mała ekspozycja, żebyście wszyscy zrozumieli, czemu kocham kino.
Wybacz, brachu, ale to nuda.
Nie interesuje nas to.
Chcemy wybuchy, rozumiesz? Wybuchy!
Ale...
Cicho! Zaczynają się zwiastuny.
Uwielbiam zwiastuny. Najbardziej te, gdzie nic nie mówią.
Porwali mu żonę. Złamali przepychaczkę. Dlatego on teraz wpuści ich wszystkich w kanał. Sedesy Pożogi cztery. Tego lata lepiej nie opuszczaj deski.
Sto razy lepsze niż Sedesy trzy!
To ja nie mogę się już doczekać tych czwartych sedesów!
Patrzcie, zaczyna się!
Ale mnie ściska, trzymajcie mnie, bo zaraz chyba pęknę!
Maluchy kontra psy.
Ekstra! Bestia uratował wieczór filmowy, więc to on wybiera dzisiejszy film.
Juhu! Będziecie w siódmym niebie! Edycja specjalna, wersja reżyserska. A któż to wybrał taki hit? Bestia wybrał, bo jest git! Bez warg, bez złych, sam już ja, więc dobrze się radzę bawić wam! A, a, yeah!
Za tydzień gramy w planszówki.
A, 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 a.
Myślałem, że już nigdy się nie pokażesz, Ryczy!
No, mogłem się domyślić, że to ty, Baby Jacku.
Ugryziesz w końcu, panie Ryczy, czy będziesz tylko szczekał?
Niezłe te wygibasy.
A jakie wybuchy! No po prostu nie mogę!
Razem chcesz działać? A czemu mam ci nagle ufać?
Jak nie zaufasz, to w życiu nie dopadniemy hakerów, którzy to chcą się włamać do Białego Domu.
<laughs> Cyberhakerzy!
Czy zauważyliście, jaki specjalny był efekt specjalny?